Kościół parafialny pod wezwaniem świętego Idziego Opata. Opactwo benedyktynów w Tyńcu ufundowało w dwunastym wieku drewniany kościół, którego patronem został święty Idzi Opat. Pierwszym znanym z imienia proboszczem był Przybysław, dzięki któremu to drewniany kościół został około tysiąc pięćset sześćdziesiątego ósmego roku przebudowany i powiększony. Pożar w tysiąc siedemset trzydziestym piątym roku zniszczył doszczętnie cały kościół wraz z wyposażeniem oraz dwie kaplice. Ocalała jedynie najstarsza i pełniła przez pewien czas rolę prowizorycznej świątyni. Inicjatywę budowy nowego kościoła, która trwała od tysiąc siedemset trzydziestego dziewiątego do tysiąc siedemset sześćdziesiątego ósmego roku, podjął ksiądz Mikołaj Błoński, ówczesny proboszcz. Fundatorem był właściciel Zakliczyna Maciej Lackoroński herbu Zadora. Na początku dwudziestego wieku kościół został nieco przedłużony i w sposób naturalny zakończony dobudowaną od strony zachodniej wieżą z dzwonnicą i kruchtą. W ten sposób zakliczyńska świątynia uzyskała obecny kształt. Cały wystrój kościoła utrzymany w stylu późnobarokowym jest dziełem krakowskiej pracowni Piotra Korneckiego. Ołtarz główny powstał w latach pięćdziesiątych siedemdziesiątych osiemnastego wieku. Tabernakulum w kościele świętego Idziego w całości jest złocone i zwieńczone figurą pelikana. W środkowym polu ołtarza umieszczono obraz Matki Bożej Różańcowej Pani Zakliczyńskiej, pochodzący z kaplicy zamkowej w Melsztynie. Obraz został namalowany na płótnie naklejonym na deski przez nieznanego autora i przedstawia Madonnę z Dzieciątkiem. Ołtarz zdobią figury świętych. Nad obrazem Matki Bożej znajduje się kartusz z jej inicjałem. Natomiast w zwieńczeniu ołtarza widnieje obraz świętego Idziego Opata, patrona parafii. W prezbiterium warto zwrócić uwagę na polichromię, która zdobi sklepienia oraz witraże i stelle. Przy balaskach natomiast znajduje się barokowa chrzcielnica datowana na rok tysiąc sześćset osiemdziesiąty czwarty. W kościele znajdują się ołtarze boczne, ołtarz Najświętszego Serca Pana Jezusa, ołtarz Przemienienia Pańskiego i Świętej Anny na zasuwie, ołtarz Świętego Józefa, ołtarz Świętej Tekli i ołtarz w kaplicy Świętego Józefa Miłosierdzia Bożego. Przed kościołem od strony rynku stoi pomnik Jana Pawła drugiego, honorowego obywatela gminy Zakliczyn i patrona miasta. Kościół jest otoczony kamienno-metalowym ogrodzeniem z dwiema bramami zwieńczonymi kamiennymi figurami.